Szyfrowanie pliku Word. Załóżmy, że masz jakiś dokument, który chciałbyś zabezpieczyć, ponieważ znajdują się w nim bardzo tajne dane. Co musisz wykonać? Wchodzimy w plik, informacje, chroń dokument, szyfruj przy użyciu hasła i wpisujemy hasło. Wpisujemy ponownie hasło i w ten oto sposób zabezpieczyliśmy nasz dokument. Po zapisaniu go dokument został zaszyfrowany. Teraz jeśli chcemy go otworzyć i pokazać jego zawartość, musimy podać hasło. W pierwszym przykładzie podam złe hasło, żeby pokazać, że plik nie zostanie otworzony. Tak widzimy, nie widać jego zawartości. Natomiast jeśli podamy prawidłowe hasło, to zawartość dokumentu zostanie wyświetlona. Hasło do takiego dokumentu oczywiście podajemy drugim kanałem komunikacji, czyli na przykład wysyłamy komuś poprzez SMS lub dzwonimy do takiej osoby i mówimy, jakie jest hasło. Dziękuję.